Często pytacie o przewianie. Pytacie o to, o czym straszyły nas nasze babcie, czasami mamy. Przewianie, czyli efekt, efekt działania zimnego powietrza na ludzkie ciało. W szczególności jeżeli jest to wiatr, jest to powietrze w ruchu, jest to nawiew. W szczególności jeżeli ciało jest wilgotne, spocone albo mokre w, w wyniku na przykład zmoczenia przez deszcz. Podczas takiego przewiania dochodziło do powstania zespołów bólowych. Mogły być to bóle pleców, bóle barku, czasami nawet porażenie nerwu twarzowego. Przewianie mogło mieć miejsce na przykład, kiedy jechaliśmy samochodem z otwartą szybą, albo staliśmy w przeciągu, albo byliśmy spoceni, na przykład kosiliśmy działkę. Był, był wiatr, nie było już tak ciepło i nagle poczuliśmy na grzbiecie taki, taki chłód, nieprzyjemny chłód. Ból potem nie zaczyna się od razu, zaczyna się być może na drugi dzień, nieraz po kilku godzinach. Czy jest to prawdą, czy jest to fałszem? Czy jest to jedynie mitem? Cóż, kiedyś jako student medycyny, kiedy poznawałem tajniki, medycynę polegaj opartą na faktach, lubiłem kontestować wszelkie, wszelkie prawdy przekazywane przez tradycję, lud. Dlaczego? Dlatego, że rzeczywiście wiele z tych prawd to były zabobony. To były rzeczy czasami szkodliwe. Natomiast jeżeli chodzi o przewianie, uważam, że coś w tym jest. Wielokrotnie przychodzili do mnie pacjenci i mówili, że ból rozpoczął się po wyziębieniu danej części ciała. Po tym jak na przykład w gorący deszcz zanurzyli się w go... Po tym na przykład jak w gorącym, w gorący dzień gwałtownie zanurzyli się do zimnej wody. Albo jak pracowali lub szli, spocili się i owiał ich zimny wiatr. Nie wiemy dokładnie, dlaczego tak jest. Jednak ze względu na wielość tego typu przypadków, nie jest to jedynie w Polsce, ale w wielu krajach spotykane. W niektórych wierzeniach wiatr, niektóry pewien rodzaj wiatru mógł przenosić choroby. Był związany z czymś złym. Dlatego ludzie chronili się przed wiatrem.
Wiatr i wyziębienie może powodować skurcz mięśni. Skurcz mięśni, który jest asymetryczny. Jeżeli mięśnie kurczą się przede wszystkim w danym obszarze ciała, mogą powodować nieodpowiednią konformację, nieodpowiednie ułożenie kręgosłupa. Może dochodzić do tego, że dyski będą nieprawidłowo obciążone, co może prowadzić do pęknięcia dysku i wysunięcia się przepukliny kręgosłupa. Ta przepuklina może powodować zapalenie, może powodować ucisk na korzenie nerwowe, może powodować ból, który promieniuje do nogi, który promieniuje pod postacią tak zwanej rwy kulszowej, jeżeli promieniuje do nogi. Jeżeli przepuklina dotyczy kręgosłupa szy- szyjnego, może dochodzić do rwy barkowej, czyli bólu, który promieniuje do barku, do łopatki, promieniuje również do kończyny górnej. Przewianie powoduje też ból pleców, ból w dole pleców albo ból w okolicach łopatki, niekoniecznie związany z uszkodzeniem kręgosłupa. Czasami po prostu bolesny skurcz mięśni powoduje te dolegliwości. U niektórych przewianie głowy powoduje następcze bóle głowy za kilka godzin. Także jeżeli jesteście wrażliwi na temperaturę, na przewianie, jeżeli zauważyliście u siebie, że wystawienie na zimne powietrze, na strumień zimnego powietrza powoduje dolegliwości, powinniście ich unikać, powinniście unikać czegoś takiego. W szczególności uważajcie, żeby nie siedzieć pod strumieniem zimnej klimatyzacji. To może w efekcie spowodować pewne dolegliwości. Organizm nie lubi gwałtownych zmian. Organizm lubi stopniowo zmiany, które są stopniowe, które, do których można stopniowo się zaadoptować.